Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na budowie, ale już prawie wykończonej i dzisiaj chcę wam pokazać efekty mojego nowego pokoju, bo już słyszycie, nie ma echa, ale zanim to łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz. Ten film nagrywam na zapas, bo jutro jadę do Rzeszowa do środy i po prostu we wtorek i w środę gry nie będzie, ale dobra, bez przedłużania zaczynajmy. Czekajcie, o. Tutaj mamy korytarz bardzo długi, jest już na nim podłoga. Tu weranda. O. Tylko jeszcze drzwi jedynie nie ma. O. Tu się świeci na korytarz. Tutaj do mnie, do pokoju. Tu mam gniazdko. Tutaj mam stolik, mapę. Taki stolik na rzeczy. I tu jest mega wygodne łóżko, bardzo fajne. Fajna na żółta, tak zmienia odcienie. Kołdra już wam pokazuję. Jest taka dwustronna, że możesz mieć albo na tą stronę, albo na tą, na żółta tak samo. Zamiast parówki mamy już śnieżynkę, bo zima. Poduszka tak samo, dwustronna białą. Materac też dobry, bo dzisiaj, wczoraj już testowałem to łóżko i było bardzo wygodne, aż mi się z niego nie chciało schodzić. Oparcie mam duże zagłówek, bo ja lubię mieć duże. O i to też jest wygodne. No. Poduszki mam 4. Jedna zielona, a druga taka żółta milutka też się zmienia. To jest miód, taki miodowy kolor. I całe łóżko się prezentuje. O tak jest takie duże, o. Teraz sufit już jest, kolor jest taki, no jeszcze żyrandolu nie ma, no ale trudno. Jeszcze niektóre kable wychodzą. O, tutaj już na polu już, no, światełka niektórych są. O, nawet się ładnie odbija łóżko. Ja też zresztą nagrywam telefonem. No, mam choinkę, od wczoraj ona była ubrana, już nie musiałem jej ubierać, światełka się nie zmieniają. Tutaj mam globus podświetlany z Europą, ze wszystkimi państwami. Tutaj mamy Polskę, Warszawę, Estonię. Tutaj mamy Japonię, stolicą Japonii jest Tokio. Fuji 3776 metrów nad poziomem morza wysokości. Tutaj mamy do podłączenia. Ja mam rolety góra-dół. Na razie ich nie będę dawał w dół, bo mogą zamarznąć. To A nie, to jest światło, tylko nie wiem do czego. Myślałem, że gniazdko. Tutaj jest grzejnik, jeszcze nie da się regulować ciepło, zimno. A tutaj mam kokon, widzowie, zapomniałem wam o nim najważniejszym, bo będzie... O, i sobie siedzę, znaczy leżę. O, i też widać ładne łóżko. Dzisiaj będzie na nim druga noc. O. No i sobie tak można siedzieć. O. Już dzisiaj, wczoraj na nim siedziałem. O, troszkę kołdra jest nierówna, bo to nie ja odkrywałem. Znaczy też Merlin leżał już na nim, na tym łóżku, tylko trudno mu wychodzić, bo jest trochę duże. Wczoraj ja z Szymonem je składałem o takie nogi. Tak wygląda pod łóżkiem. O. Dobra. To podłogi są. Listewki są. No i tutaj mam biurko, tylko to biurko będzie miał jeszcze narożnik na lewą stronę, jeśli uda się znaleźć. Na razie to jest moje tymczasowe. No. Tutaj też są kontakty, kamera, klawiatura mechaniczna. No. I te gry zaraz będę pakował, bo jutro wyjeżdżam. No i taki duży jest mój pokój, on jest największy pokój w całym domu. Przed chwilą mieliśmy... No i co? Chyba wszystko wam pokazałem. Łóżko było, kokon był. Poduszki ście widzieli. Na żółte kołdrę. Śnieżynkę, oparcie, listowki, podłogę, korytarz. Nie ma drzwi. Na drzwi poczekamy jeszcze. No to co? Ten film będzie oczywiście jutro opublikowany, no bo dzisiaj były motory. Więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz. No, tam huśta, bo ja jak przed chwilą na nim siedziałem. No i łóżko jest bardzo wygodne na dzisiaj. Zastałem na prawym boku, to spałem północy na nim o zerowej nocy się, bo myślałem, że jest dzień, a była tak naprawdę 4 zerówki było. Tak patrzę, dopiero zerowa. Wydawało mi się, że jest rano, bo tak mocno spałem. No ale dobra, więc jutro będzie ten film, we wtorek nie będzie. We środę również, czyli dopiero w czwartek. Śnieg trochę sypie, znaczy teraz już nie, ale przedtem sypał. No to tak wygląda. Ściany będą mieć taki kolor. Sufit jest, jeszcze żyrandol. No, więc napiszcie, jak wam się podoba pokój od 1 do 10. No to hej.